Witajcie, kochani. Przeczytam Wam książeczkę pod tytułem Jaś i Zosia poszukiwacze przygód. Wyprawa do dżungli. Jaś, Zosia i papuga Poko szykowali się na wyprawę do dżungli. Ile przy tym było emocji! Przygotowali porządny ekwipunek. Wygodne buty, kapelusze od słońca, plecaki, bidony z wodą, sznurek, kompas. Spakowali wszystko, co potrzebne, a więc mogli wyruszyć do gorącego, wilgotnego lasu. Hej, hej, przygodo! Poko pofrunęła przodem. Jaś i Zosia szli przez gęste tropikalne zarośla. Nagle papuga wróciła. Marpa! Marpa! Krzyczała w niebogłosy. Co się dzieje? Zdziwiła się dziewczynka. Może chodzi o małpę? Zastanawiał się chłopiec. Papuga usiadła Jasiowi na ramieniu i zaskrzeczała. Marpa! Ratunku! Aha, małpa potrzebuje ratunku, domyśliła się Zosia. Poko pofrunęła przodem, wskazując im drogę. Mali podróżnicy pośpieszyli za nią. Papuga prowadziła ich dzielnie do celu, jednak na drodze pojawiła się przeszkoda. Wędrowcy natrafili na wysokie urwisko. Co tu zrobić? Jak wspiąć się na górę? Już wiem, pomyślał Jaś i wyjął z plecaka sznurek, a następnie przywiązał go do korzenia drzewa. No to w górę! Jaś wspiął się po sznurku i udało mu się dostać na szczyt urwiska. Potem pomógł wejść Zosi. Udało się! Szybko, szybko! Popędzała ich Poko. Wreszcie papuga zaprowadziła podróżników na brzeg rzeki.
A tam rzeczywiście zobaczyli małpkę, która potrzebowała pomocy. Biedne zwierzątko siedziało na kawałku drewna pośrodku rzeki. Trzeba szybko znaleźć jakiś sposób, żeby ją stamtąd wydostać. Jaś chwycił lianę, a drugi koniec podał papudze. Poko, przyczep to po drugiej stronie rzeki, poprosił. Ptak przefrunął na drugą stronę i owinął lianę wokół pnia drzewa. Zosia zawołała do nieostrożnej małpki. Skocz na lianę, no dalej, śmiało! Papuga pomogła małpce wskoczyć na lianę i przestraszone zwierzątko bezpiecznie dotarło do Jasia i Zosi. Uf, udało się, małpka jest uratowana. Wszyscy byli tak zajęci akcją ratunkową, że nie zauważyli, jak za ich plecami zbliżył się do nich ogromny krokodyl. Na szczęście dostrzegła go papuga i ostrzegła przyjaciół, skrzecząc: Kroko, kroko! Zwierz zbliżał się do małych podróżników i najwyraźniej chciał ich wszystkich schrupać. Małpka odważnie rzuciła się na krokodyla i z całych sił ścisnęła mu paszczę. Jednak była zbyt słaba, żeby trzymać go przez długi czas. Na szczęście z pomocą przyleciała jej papuga i zaczęła kłuć krokodyla dziobem po głowie. Tymczasem Jaś chwycił wielki patyk. Kiedy małpka puściła krokodyla, Jaś zwinnie wetknął mu patyk do paszczy w taki sposób, że krokodyl nie mógł jej zamknąć. Wszyscy roześmiali się z ulgą. Teraz drapieżnik już ich nie pożre. Krokodyl obraził się, wskoczył do wody i zniknął, a Jaś i Zosia od razu ruszyli w dalszą drogę w stronę wodospadu. Małpka skakała od liany do liany, a Poko siedziała Zosi na ramieniu. W końcu dotarli do celu. Oto i wodospad. Jaki piękny widok. Teraz mogli odetchnąć po długiej wędrówce, kąpać się i śmiać na cały głos, ile chcieli. Wszyscy świetnie się bawili, a mali podróżnicy na zawsze zapamiętali przygody, które ich spotkały w dżungli.
Koniec. Mam nadzieję, że książeczka się Wam podobała i powiedzcie mi proszę, na jaką wyprawę szykowali się Jaś, Zosia i papuga. Tak, świetnie, na wyprawę do dżungli. A jak miała na imię papuga? Super! Papuga miała na imię Poko. A kogo uratowali Jaś, Zosia i papuga Poko? Tak, małpkę, która była uwięziona na środku rzeki. A jakie zwierzę chciało schrupać małych podróżników? Świetnie! Tak, to krokodyl chciał schrupać małych podróżników, ale nie udało się jemu, prawda?